And you're dreaming endlessly, a magic reverie of all that life can be. Though you have suffered pain, your spirit soars and sings.
Ania z Zielonego Wzgórza.
No sorrow clouds your day. It's sunny skies tomorrow brings. And take my hand, let's be friends forever. And take my hand, alone no more, not ever. Imagine dreams are real, and soon you'll start to feel there's magic all around. And take my hand, love is all around.
Odcinek 17. Powrót do szkoły.
Anne of Green Gables was feeling sad.
Ania z Zielonego Wzgórza była smutna.
Mrs. Barry had forbidden her daughter Diana to see Anne.
Pani Barry zabroniła Dianie się z nią spotykać.
The orphan girl couldn't accept this. Mrs. Barry was still angry about the mistake Anne had made in giving Diana blackcurrant wine instead of fruit juice.
Ciągle gniewała się na Anię z powodu jej pomyłki. Ania poczęstowała Dianę winem zamiast sokiem z wiśni.
Mrs. Barry was convinced that Anne had given Diana alcohol on purpose.
Mama Diany była przekonana, że Ania zrobiła to celowo.
Although Anne had begged and pleaded, she wouldn't soften her heart.
Choć Ania błagała ją, by zmieniła zdanie, pani Barry była nieprzejednana.
Marilla had tried to convince Mrs.
Nawet Maryli się nie udało jej przekonać.
Barry that Anne was innocent, but Diana's mother refused to listen.
Pani Barry sądziła, że Ania nie jest odpowiednią koleżanką dla jej córki.
She'd formed the opinion that Anne was not a suitable playmate for her daughter.
Diana.
For Anne, there was no fun in life without Diana.
Życie Ani bez przyjaciółki było smutne.
She no longer enjoyed reading or doing patchwork.
Nic się jej nie podobało, ani książki, ani robótka.
Diana!
To Diana.
Anne!
Aniu?
Diana, Diana, don't go!
Diano, nie odchodź.
Diana? I understand.
Twoja mama nie zmieniła zdania, prawda?
She hasn't changed her mind, has she? Mm-hmm. Yes, indeed, Anne.
Prawda.
You're right.
Mama zabroniła mi się z tobą bawić.
My mother says that I must never play with you ever again. I cried and cried. I explained 100 times to her that it truly wasn't your fault.
Płakałam i próbowałam jej wyjaśnić, że to naprawdę nie była twoja wina, ale to na nic.
But she just doesn't want to know. So this means that it's all over and we'll never see each other ever again?
Więc to już koniec? Nigdy więcej się nie zobaczymy?
Mm-hmm.
Tak.
You've no idea how much pleading it took before she gave in and let me come into Green Gables to say goodbye to you.
Nie masz nawet pojęcia, ile musiałam się naprosić, żeby pozwoliła mi się z tobą pożegnać.
She said I only had 10 minutes, no longer, and she's keeping her eye on the clock.
Powiedziała, że mam tylko 10 minut i nie mogę się spóźnić.
Nie rozumiem, dlaczego jest na mnie taka zła.
I don't know, Anne, and I don't know what to do either.
Nie wiem, Aniu, ale muszę słuchać mojej mamy.
But I have to do what my mother says. You have to do what your mother says.
Tak, musisz być posłuszna.
But it's so difficult to say farewell to your best friend in only 10 minutes.
Jak można pożegnać się z najlepszą przyjaciółką przez 10 minut?
Diana, now promise me one thing, that you'll never forget your first and best friend from your childhood days, no matter how many other close friends you make as you go through life.
Diano, obiecaj mi, że nie zapomnisz swojej pierwszej i najlepszej przyjaciółki z dzieciństwa, nawet jeżeli będziesz po mnie miała inne przyjaciółki.
Yes, I can promise you that.
Obiecuję.
And I also give you my word that I will definitely never have another best friend.
Daję ci słowo, że nigdy nie będę miała innej przyjaciółki.
I just couldn't, Anne.
Nie mogłabym pokochać jej tak jak ciebie.
I could never, ever love anyone else the way I love you. Is that really true, Diana?
Naprawdę, Diano?
Do you really like me that much?
Aż tak bardzo mnie lubisz?
I never dared to think that you did.
Nie ośmielam się o tym myśleć.
I really do love you dearly, Anne.
Oczywiście, pokochałam cię bardzo.
Didn't you know that?
Nie wiedziałaś?
Oh, of course I knew that you liked me well enough, but I had no idea that you really loved me as a dear friend as much as I love you.
Wiedziałam, że bardzo mnie lubisz, ale nie sądziłam, że kochasz mnie tak, jak ja ciebie.
<sighs> Do you know, Diana, no one has ever loved me.
Wiesz, jesteś pierwszą osobą, która mówi mi coś takiego.
No one has ever told me before that they actually loved me. I love you. How nice it sounds.
To brzmi wspaniale.
It's like a ray of sunshine after the rain.
Jest jak promień słońca po deszczu, jak śpiew ptaków na wiosnę i łąka pełna kwiatów.
It's like the birds singing happily in the springtime. It's like a field of flowers in the summer. It's as wonderful as the whole world. Please say it to me once more.
Proszę cię, powiedz to jeszcze raz.
I love you dearly, Anne, and you are my very best friend.
Aniu, kocham cię jak najlepszą przyjaciółkę, którą zostaniesz do końca moich dni.
You'll be my friend to the end of my days. I solemnly swear it.
Obiecuję to solennie.
That's nice.
Wspaniale.
I shall keep your memory deep in my heart and hold on to you forever.
Wspomnienia o tobie na zawsze pozostaną w moim sercu, Diano.
When I look ahead, I can see how the memory of you and your friendship will shine like a bright star over my lonely life, giving me the courage to carry on.
Będą dla mnie niczym gwiazda wskazująca mi drogę przez życie. Będę pamiętać o tobie na wieki.
I will always think of you as my best friend forever and ever. Diana, would you please let me have a lock of your lovely black hair as a keepsake that I can always carry with me to remind me of our friendship?
Diano, czy mogę poprosić cię o kosmyk włosów? Zachowam go na pamiątkę.
Oh, that's such a romantic idea.
To piękny, romantyczny pomysł. Tylko jak go obetniemy?
What can we use to cut my hair? I was working on my punchbook when you came, and I still have the scissors in my pinafore pocket.
Pracowałam nad robótką, gdy tu przyszłaś. Mam w kieszeni nożyczki.
Goodbye, my friend.
Żegnaj więc, kochana przyjaciółko.
From now on, we'll have to be strangers.
Od teraz musimy być sobie obce.
Our love will go through a very hard test, but we will beat all our enemies in the end.
Nasze uczucie musi przejść przez straszną próbę, ale wiem, że na końcu pokonamy wszystkie przeszkody.
Suffering will make us so much stronger. And I want you to know, my heart will always have a place for you.
Będziemy silniejsze. Chcę, żebyś wiedziała, że w moim sercu zawsze będzie dla ciebie miejsce.
It's always a place waiting. An everlasting love we have declared, two hearts that share the true and most enduring love, as sure as moon and stars do shine above.
Połączyła nas przyjaźń na wieki. Przyjaźń, która przetrwa wszystko. Na zawsze już będziemy razem. Wyznajemy dziś kolejny raz przyjaźń, która będzie wiecznie trwać.
And so once more as once before we now declare to love and care.
Żegnaj, Aniu.
Though we are parted, our hearts still are one. It's all over.
To już koniec.
I'll never see Diana again.
Nigdy więcej nie zobaczę Diany.
I shall never have a best friend again, no matter how long I live.
Nigdy nie będę miała przyjaciółki przez całe życie. To okropne.
It's awful. Now I'm worse off than before.
Teraz jest gorzej niż kiedyś, bo miałam chociaż Katie i Violetę.
Then at least I had Kathy, Maureen and Violetta. But even if I still had them, it could never be anything like it was with Diana.
Zresztą, nawet gdyby one tu były, to nie zastąpiłyby Diany. Nikt nie potrafiłby tego zrobić.
Imaginary friends can never match up to a real live best friend. They could never replace Diana, never ever.
Przenigdy.
Diana and I have just said goodbye to each other forever.
Właśnie pożegnałyśmy się na zawsze.
It was very touching.
To było bardzo wzruszające.
I'll let the old break.
Nie zapomnę jej słów do końca życia.
I shall remember her parting words until the very last day of my life. To show her what I was feeling, I used the most beautiful words I could think of.
Ja też powiedziałam jej, co czuję. Chciałam użyć najpiękniejszych słów.
It was such a solemn moment that I was almost overcome.
Diana też była bardzo wzruszona. Było tak romantycznie.
Diana was very upset as well because everything was so romantic.
Zwłaszcza gdy dała mi swój kosmyk włosów na pamiątkę.
And it was really romantic when she gave me a lock of her beautiful hair as a keepsake. I shall sew it into a little bag and always wear it round my neck.
Włożę go do woreczka, który będę nosić na szyi.
It'll be like almost having her there all the time.
Zabiorę go ze sobą do trumny.
I want this lock of hair to be buried along with me.
Proszę, dopilnuj tego, Marylu.
Make sure that it goes into the coffin. Please don't be alarmed, but somehow I get the feeling that I'll never make bones.
Nie bój się, Diano. Wydaje mi się, że nie zmienię się w upiora.
When I'm laid out in front of her lying cold, stiff and dead, I think Mrs.
Mam nadzieję, że widząc mnie w trumnie, pani Barry zobaczy, jak nas skrzywdziła.
Barry will feel extremely sorry for what she did to me.
Mam nadzieję, że pozwoli Dianie przyjść na mój pogrzeb.
And maybe she'll be sorry enough to let Diana come to my funeral.
Calm down, my child. Someone who can talk as much as you do will definitely never die of a broken heart.
Uspokój się, dziecko. Mogę ci obiecać, że osoba, która tyle mówi, nie umrze z powodu złamanego serca.
That I can promise you.
I tell you, Matthew, she talked like a waterfall.
Mówię ci, Mateuszu, ona brzmiała strasznie.
But to be honest, I was quite glad she didn't.
Z drugiej strony to dobrze, że wyrzuciła to z siebie.
It's hard on the poor child, but she feels better when she talks about it.
I feel very sorry for her.
Żal mi jej.
She was longing to have a friend of her own age.
Całe życie marzyła o przyjaciółce.
This whole business is incredible.
To niesamowite. Nie myślałam, że pani Barry będzie tak nierozsądna.
I had no idea Mrs. Barry would turn out to be such an unreasonable woman.
I shall ignore her.
Będę ją ignorował.
Marilla, I want to go back to school from today.
Chciałabym wrócić do szkoły już dziś.
Oh.
A proper education is the only good thing life can offer me now, after the tragic events that took my one and only best friend away from me so cruelly.
Wykształcenie to jedyna rzecz, którą może dać mi życie, odkąd tak okrutnie pozbawiło mnie przyjaciółki.
At school, I can at least look at her from a distance and remember those happy days before the separation when we were allowed to play together.
W szkole będę mogła na nią popatrzeć i przypominać sobie spędzone wspólnie chwile.
I think you should also pay some attention to the lessons when you go back to school, Anne.
Powinnaś także uważać podczas lekcji.
I'm glad to hear you say you're going back, but there's one thing I do not want to hear in future, and that is you've hit someone on the head, or scratched and bitten them either.
Cieszę się, że postanowiłaś wrócić do szkoły, ale nie chcę więcej słyszeć, że kogoś uderzyłaś. Bądź posłuszna i słuchaj nauczyciela.
Do what the teacher says and behave yourself.
I'll be a well-behaved scholar from now on, which is to say that my future looks dreary because well-behaved scholars are very boring.
Od tej chwili będę wzorową uczennicą. Cóż, oznacza to, że będę miała nudne życie, ale trudno.
Minnie Andrews is a well-behaved scholar.
Minnie Andrews jest dobrą uczennicą, ale nie ma ani krzty wyobraźni.
She's always pointed out as a good example, but she hasn't a shred of imagination. I never, ever see her laugh.
Nigdy nie widziałam, żeby się bawiła.
She just sits there like a dummy reading all her books.
Ciągle czyta.
Oh, well, maybe I'll be able to do that too.
Może ja też będę tak robić.
Anyone with imagination can endure hardship cheerfully.
Dzięki wyobraźni uda mi się to przeżyć.
Yes, yes, but before your imagination starts working again, please pass me the basket.
Na pewno, najpierw jednak podaj mi swój koszyk.
Here it is. Thank you very much.
Proszę bardzo.
I shall find a new way to get to school, too.
Muszę znaleźć inną drogę do szkoły.
You see, I simply can't bear to use the old way through the birch wood anymore.
Nie mogę przecież korzystać z brzozowej ścieżki. Każde drzewo przypominałoby mi o Dianie.
Every birch tree in it would remind me of Diana, and I should start feeling sad. Bye for now.
Do zobaczenia.
Well, you never know, do you?
Kto by pomyślał?
That's what they always say.
Niesamowite. Od miesiąca nawet nie wspominała o szkole.
She hasn't uttered a single word about school for a whole month now. I was absolutely convinced that Anne was never going to go back there again.
Myślałam, że już nigdy tam nie wróci.
We can thank Mrs.
To zasługa pani Barry.
Barry for this.
How long will she keep it up?
Ciekawe na jak długo.
Nothing had changed.
Nic się nie zmieniło. Ania nie wiedziała, czego oczekiwać, ale cieszyła się, że wszystko było takie samo jak kiedyś.
Anne couldn't say exactly what she'd expected, but she was surprised to see that everything was as she'd left it a month before. As she drew nearer to the schoolhouse, she began to be afraid.
Zbliżając się do szkoły, bała się, co powie pan Phillips.
What would Mr. Phillips say? She even thought that he might throw her out.
Obawiała się, że może ją wyrzucić.
Anne stood by the lake of shining waters for a long time, thinking.
Zastanawiała się nad tym, stojąc nad jeziorem lśniących wód.
The autumn had somehow changed her beloved lake.
Jesień zmieniła jej ulubione miejsce.
It looked cold and somehow strange.
Wyglądało zimno i jakoś dziwnie. Aniu! Dobrze, że wróciłaś.
It was all much easier than she'd pictured it.
Na szczęście koleżanki powitały ją z otwartymi ramionami.
Anne was welcomed back to school with open arms.
Dzięki jej wyobraźni zabawy były ciekawsze.
Her imagination had been sorely missed in games, her voice in singing, and her dramatic ability in reading aloud at lunchtime.
Jej głos upiększał piosenki, a jej zdolności aktorskie czytanie bajek. Ciekawe, jak długo wytrzyma.
I wonder when she's going to put her foot in it.
Na pewno coś zmaluje.
This time she's going to get herself into really hot water.
Not all the girls were glad to see Anne again.
Nie wszystkie dzieci ucieszyły się z powrotu Ani.
Some of them, particularly Josie Pye and Gertie, gossiped about Anne behind her back and said unkind things about her.
Niektóre, zwłaszcza Gertie, plotkowały za jej plecami i mówiły nieładne rzeczy.
Diana's unpleasant experience with the blackcurrant wine had been the talk of the school.
Przygoda Diany z winem porzeczkowym wzbudziła sensację w szkole.
Mr. Phillips, good morning, sir.
Dzień dobry, panie Phillips.
Anne Shirley, how nice to see you among us again.
Ania Shirley, miło cię znowu widzieć.
I would like to ask you a big favor.
Chciałabym poprosić pana o przysługę.
Well, what is it?
Słucham.
May I choose where I'm to sit?
Czy mogłabym wybrać sobie miejsce?
I see.
Rozumiem.
I would like to sit next to Minnie Andrews, please.
Chciałabym usiąść obok Minnie Andrews.
What's she up to now? Look at her playing up to.
Co ona robi? Pewnie chce zostać pupilką.
She's trying to become teacher's pet.
That is fine.
Dobrze, zgadzam się.
I approve, because your request shows that you've come back to school with the right attitude to learn seriously and diligently.
Widzę, że wróciłaś z odpowiednim nastawieniem. Chcesz się pilnie uczyć i pracować.
Follow the example of Minnie Andrews and you will soon make great progress.
Powinnaś brać przykład z Minnie, a osiągniesz postępy.
I want you to write down in your exercise book what you've decided to do right away in big letters so that you don't forget your good resolutions.
Napisz w zeszycie to, co sobie postanowiłaś, żeby o tym nie zapomnieć.
I shall do that, Mr.
Dobrze, proszę pana.
Phillips. Hey, Josie, now we've got two teacher's pets.
Teraz mamy dwie pupilki.
Good day, Minnie.
Dzień dobry, Minnie.
Good day, Anne.
Dzień dobry, Aniu.
Anne hoped that Diana would look at her once.
Ania miała nadzieję, że Diana spojrzy na nią choć raz.
She would have liked to nod at Diana or give her a smile, but Diana never gave her the chance.
Chciała skinąć do niej głową albo się uśmiechnąć, ale Diana nie dała jej szansy.
So she decided to concentrate on her lessons and try to forget Diana.
Ania postanowiła więc skupić się na lekcji i zapomnieć o Dianie.
Ruby. Thanks. And Carrie Sloane gave me a big yellow pansy she had cut out of the floral catalogue.
Od Carrie Sloane dostałam obrazek z kwiatkami. Powieszę go sobie na ścianie.
I'm going to hang it on the wall. It will really look Nice. And Lily Bolter gave me a perfume bottle to keep the water for my slate in.
Lili dała mi butelkę po perfumach na wodę do oczyszczenia tabliczki.
Look at them, Marilla.
Popatrz, Marylu.
They were all so friendly to me that it made my first day quite easy, really.
Dzięki koleżankom mój pierwszy dzień w szkole był dość udany.
Oh, yes, and there's something else.
Jedna z koleżanek powiedziała, że nauczy mnie nowego ściegu.
Ellie McPherson promised to teach me a new knitting pattern. It's supposed to be very easy.
Podobno jest bardzo ładny.
But you know, out of everything today, what I liked most of all was the present I got from Julia Bell.
Najbardziej jednak cieszę się z tego, co dostałam od Julii Bell.
It's a poem, and Julia Bell actually wrote it herself.
To wierszyk, który sama napisała. Posłuchaj.
For Anne, a little duck from a pond was sitting very quietly on a wide stone one cold evening.
Mała kaczka siedziała sobie na kamyczku. Wtem pojawił się książę, młody i przystojny rycerz.
She had hardly sat down when a prince came along.
Zapytał, jesteś sama?
A young and handsome knight, so young, so handsome. He asked her if she had any parents.
Kaczka powiedziała tak i książę wziął ją do swojego zamku.
The duck said, "No, I have none," so he took her away with him.
Yes, very nice. And tell me, how is Diana?
Bardzo ładne. A co słychać u Diany?
I wouldn't know, Marilla.
Nie wiem, nie zamieniłyśmy ze sobą ani słowa.
We never said a single word to each other the whole day long.
Oh, really?
Naprawdę? Tak, Diana nawet na mnie nie patrzyła.
Marilla, she didn't even turn her head once to look in my direction.
Mogła się chociaż uśmiechnąć.
Don't you think that she could at least have smiled at me? Oh, little duck, do you have a mother and come with me to my castle.
Mała kaczko, jesteś sama? Chodź do mojego zamku.
Come with me to my castle.
Do mojego zamku.
You shall live like a princess, draped in silk and velvet.
Będziesz żyć jak księżniczka, będziesz spać na atłasie.
You shall lie down to rest in gold and precious stone.
Diano, czemu na mnie nawet nie spojrzałaś?
Diana, why didn't you turn around and look at me just once?
Huh? I'm coming.
Proszę.
Diana, are you still reading? You should be in bed by
Diano, ciągle czytasz? Powinnaś już spać.
I know, Mummy. I'm going now.
Wiem, mamo, już idę do łóżka.
Child, hurry up, otherwise you'll fall asleep at school.
Pośpiesz się, inaczej zaśniesz jutro w szkole.
Again and again, Diana had tried to change her mother's opinion, but Mrs.
Diana kilkakrotnie próbowała przekonać mamę, by zmieniła zdanie, lecz pani Barry nie chciała jej słuchać.
Barry was dead set against her friendship with Anne, and she wouldn't budge.
Była twarda jak skała.
Diana longed for Anne, and Anne longed for Diana.
Obie dziewczynki tęskniły za sobą bardzo. Ania starała się wymyślić coś, co przekonałoby mamę Diany.
Anne tried to think of 1,000 different ways to change Mrs. Barry's mind. She thought up the most dramatic stories.
Do głowy przychodziły jej dziwne pomysły. Chciała porwać Dianę lub przekonać Marylę, by i ją zaadoptowała.
She imagined kidnapping Diana on a horse or persuading Marilla to adopt her. But all along she knew that she could dream as much as she wished.
W głębi duszy Ania wiedziała, że nic nie zmieni tego, że dwie przyjaciółki zostały rozdzielone.
Nothing could change the hard fact that the two little girls were apart. When Anne arrived at school the next morning, there was a surprise for her.
Następnego dnia w szkole czekała Anię niespodzianka.
On her desk was a big, luscious red apple.
Na jej ławce leżało duże, soczyste jabłko.
She had no idea who'd left it for her.
Nie wiedziała, kto je tam położył.
There was no note with it.
Good morning, Minnie.
Dzień dobry, Mini.
Do you know who left this apple?
Nie wiesz, kto dał mi to jabłko? Nie.
Oh.
Gilbert always helps his father in the orchard.
Gilbert zawsze pomaga swojemu tacie w sadzie.
Blythe family grows the biggest, reddest, juiciest apples on the whole of Prince Edward Island.
Jego rodzina ma najlepsze jabłka na całej wyspie.
Aniu Shirley?
Yes?
Tak.
Good morning.
Cześć. Mam dla ciebie prezent.
Here's a present for you. It's a
Thank you.
To rysik.
slate pencil. Would you like to have it?
Weź proszę.
Oh, thank you.
Dziękuję ci, Charlie.
Thank you, Charlie. I reckon it must have cost you at least 2 pennies.
Kosztował chyba ze 2 pensy.
<laughs> It's the best you can get.
To najlepszy rysik.
It's a lovely surprise.
Bardzo miło z twojej strony.
Thank you, Charlie.
Będę o niego dbała.
I shall take good care of it.
Dobrze.
Bye for now, Anne.
Na razie, Aniu.
You'd better think of something else. You'll never beat me. <laughs> Sorry about that.
Przepraszam, Charlie.
Oh, that's all right.
Nic się nie stało.
Huh?
Anne was happy to accept Charlie Sloane's slate pencil, but she wanted nothing to do with Gilbert's apple.
Ani bardzo podobał się prezent Charliego, ale nie chciała nawet patrzeć na jabłko od Gilberta.
Gilbert didn't show any reaction other than a little disappointment.
Gilbert był trochę rozczarowany. Za to Charlie był w siódmym niebie.
Charlie Sloane, by contrast, was in his seventh heaven. He was floating so high that he couldn't write a single word and had to stay in during lunch break to finish his work.
Rozmarzył się tak, że nie mógł nic zapisać. Musiał zostać w klasie podczas przerwy i dokończyć.
Our story continues on the afternoon of the same day.
Oto dalsza część naszej opowieści.
Now, I would like you to read the story very carefully and then write it down from memory.
Chciałbym, żebyście przeczytali tę opowieść, a potem napisali na jej podstawie opowiadanie na 3 strony.
The story should not be shorter than 3 pages, but not much longer. All right, you may start reading now.
Zacznijcie czytać. To od Diany.
Dear Anne, my mother says I'm not allowed to play with you or talk to you, even at school.
Droga Aniu, mama nie pozwala mi rozmawiać z tobą ani się bawić, nawet w szkole.
It isn't my fault, so please don't be cross with me, because I love you as much as ever.
To nie moja wina, nie gniewaj się, proszę. Kocham cię tak jak zawsze.
I miss you awfully to tell my secrets to.
Tęsknię za naszymi rozmowami i wcale nie lubię Gertie.
And I don't like Gertie Pye one bit. I don't tell her anything, and we don't share any secrets as you and I do.
Nawet z nią nie rozmawiam. Nie zwierzam się jej tak jak tobie.
I made you one of the new bookmarkers out of tissue paper.
Zrobiłam ci zakładkę do książek.
They're very fashionable now, and only 3 girls in the school know how to make them.
Tylko 3 dziewczynki w klasie umieją je robić. Pamiętaj o mnie, gdy na nią spojrzysz.
When you look at it, remember me. It's quite romantic sending a secret message, don't you think?
Wysyłanie tajnych liścików jest bardzo romantyczne, prawda?
Your true friend, Diana Barry.
Twoja przyjaciółka Diana Barry.
My own darling Diana, of course I'm not cross with you because you have to obey your mother.
Kochana Diano, oczywiście nie gniewam się na ciebie. Musisz słuchać mamy.
Our spirits think of you.
Myślę często o tobie.
I shall keep your lovely present forever.
Zachowam twój prezent na zawsze.
I think it is so romantic.
To takie romantyczne.
Minnie Andrews is a very nice little girl, although she has no imagination.
Mini jest bardzo miła, ale nie ma wyobraźni.
Pass that along to Diana.
Podaj proszę Dianie.
It to Diana.
After having been Diana Barry's best friend, I can't be Minnie's.
Nie mogę zostać przyjaciółką Mini, bo jestem twoją przyjaciółką.
Please excuse mistakes because my spelling isn't very good yet, although much improved.
Wybacz moje błędy, ciągle je robię, ale już mniej.
Yours until death do us part, Anne or Cordelia Shirley.
Twoja na zawsze Ania lub Cordelia Shirley.
P.S. I shall sleep with your letter under my pillow tonight.
PS. Dziś będę miała twój list pod poduszką. Na pewno mi się przyśnisz.
Then I shall definitely dream about you all night long and about our birch wood and the castle.
I nasza droga, i dom w lesie.
<sighs> P.P.S.
PPS.
Maybe I should ask in my prayers not to have a dream about that dreadful blackcurrant wine.
Poproszę Boga, żeby nie śniło mi się to okropne wino.
With Diana's letter, Anne's life changed in a matter of moments.
Dzięki listowi od Diany życie Ani znów było piękne. Ponownie była szczęśliwa i nie chciało jej się ciągle płakać.
Suddenly she was happy again, and she no longer had the constant feeling that she needed to cry. Anne didn't doubt Diana's love for her, and she was sure it would survive the separation.
Ania była pewna uczuć swojej przyjaciółki i wiedziała, że przetrwa ją.
She planned to write a long letter to Diana every day, because Mrs.
Postanowiła, że każdego dnia napisze Dianie długi list.
Barry had not forbidden that.
W końcu pani Barry nie zabroniła tego.
Winter came to Prince Edward Island, and Anne was looking forward to her first Christmas at Green Gables.
Na wyspie księcia Edwarda zapanowała zima. Ania nie mogła doczekać się pierwszych świąt Bożego Narodzenia na Zielonym Wzgórzu.
In the next episode, she meets her best friend in secret, only to learn that Diana's little sister Minnie May is seriously ill.
W następnym odcinku Ania dowie się, że siostra Diany jest bardzo chora i tylko ona może ją ocalić.
Only Anne can save her.
Tekst Maciej Zaremba, czytał Ireneusz Machnicki.
Soft whispers on the breeze, the wood nymphs in the trees are calling out your name. They offer you their gift, sweet fragrance fills the air. The magic of a moonlit night and nightingale's song to share. And stay, yes you can, where happy hearts can roam. And stay, yes you can, you have found a home.